Ogłaszam koniec Polski B na Lubelszczyźnie.
Łączymy nasz region drogami ekspresowymi. Sprawnie wdrażamy fundusze unijne. Budujemy lotnisko dla regionu. Stwarzamy młodzieży więcej możliwości rozwoju. Wspieramy tych słabszych i utalentowanych. Mamy jasno określony cel. Lepsza przyszłość Lubelszczyzny. Mamy pomysły na lepsze życie. Świetnie wykształconą młodzież. Tysiące nowych miejsc pracy. Prężne firmy i przedsiębiorstwa. Doskonale wyposażone szpitale. Czy nadal myślisz, że wokół ciebie nic się nie zmieni? Polskie Stronnictwo Ludowe to ludzie uczciwi i kompetentni. Polskie Stronnictwo Ludowe to partia racjonalna i skuteczna w działaniu.
Ogłaszam koniec Polski B na Lubelszczyźnie. Czas na aktywne działanie i na współpracę.
My już budujemy drogi, my już budujemy przedszkola, boiska, szkoły, my już budujemy szpitale. My to robimy. To właśnie my tworzymy lepszą przyszłość.
Wybieram przyszłość z P S L.